Witam wszystkich bardzo serdecznie, jak co, jak co sobotę.
Witam.
Dzisiaj miałem sen w ogóle, że nagrywam to w niedzielę, nie wiem dlaczego, ale spoko, ale never mind. Jest sobota, jest wyzwanie, jest dzisiaj z nami też nowy spornik Zygzak, kurczę, elegancko, jest i Tymek, jest i kurczę naród, Magusi właśnie spierdzielił. Także co, mamy tangę ludzika jakiegoś, światła zgaszone. Eee. W sumie czy sobie kliknąć tą lupę szczerze? A se kliknę, dobra, zobaczmy, żeby nie było może, żeby, żeby w... a mnie, w sumie nie, nie, pieprzę to, nie klikam, wysrane. I don't give a fuck, ja jestem spontaniczny chłopak, kurczę, i jelo. Może wy wiecie, co tam jest, ja tam, ja tam mam to w dupie, no to, to...
A ja wiem.
Więcej zabawy jak się nie wie.
No właśnie dlatego mówię, pierdzielę to w sumie, nie sprawdzam tego. Jakoś tak się przyzwyczaiłem, że nigdy nie patrzę, jak ze starego tego Phasmo, kurczę, przed update'em, jakoś tak lubię w sumie grać, tak naprawdę. E, nie ma nawet, kurczę, do nagrywania dźwięku, no co za scam, e, co za bieda. Dobra, wezmę kamerę, wezmę sól.
A po co ci to?
No co, no, no for fun, no. A po co? Po prostu. Dla zabawy, dla zabawy. Czy ja brudny monitor, czy... Nie, a jo, the fuck, dobra, nieważne. Never mind. No dobra, pany. Wy tam wiecie w miarę, co się dzieje na tej mapie. Pewnie dwa dowody chyba, jo, coś tam było.
Trochę, trochę ciemno, kurde.
No trochę, kurczę, ciemno.
Trzy.
Jakieś cursed obiekty są?
Y, Pozytywka chyba.
Yy, pozytywka.
U, ulala. Jak ta kamera śmiesznie jak się otwiera, te odgłosy. A jest pan ziemniaczek? Jest pan ziemniaczek.
O Jezu, w piwnicy to jest tragedia. W piwnicy ja nic nie widzę.
Kamerę sobie mogłeś.
Ja kamerą patrzę.
Jo, ja też kamerą patrzę, bo to...
Nie no, ja wziąłem trzy itemy. Ja wziąłem docy, Spirit Boxa i książkę. Akurat.
O kurde, bęben.
Teraz temperaturą trzeba.
No, raczej tak, bo nawet orbów nie widzę nigdzie, jak chodzę póki co z tą kamerą, tak szczerze, bieda.
Mhm.
Bieda, bieda. Aż piszczeć przestało. No dobra. Ja tutaj nic nie ma.
I coś, coś taki cichy ten duszek się wydaje.
No, kurde, shade, shade'owski.
Nic nie robi.
To co? Pozytywa. Nie no, żartuję. Chyba.
<laughs>
Chociaż kusząca propozycja.
No, a zwłaszcza po ciemku.
Garaż.
Hmm.
Garaż?
Garaż?
Tak.
Dobra.
Garaż, maraż? Dobra.
Dobra, rozkładam.
Osiem stopni.
Ole F P S drop.
Rozkładam.
Siema.
Orbów nie widzę.
Jo, ale dwa dowody chyba są tylko. Ja tam coś wczoraj chyba info dostałem od ciebie z X...
Trzy.
A trzy?
No to może, może ja nie
On kłamał.
A, może ja.
dostałem. Bo dość długo czekałem. Czekałem chyba piętnaście minut na dowód trzeci.
No kurde, będę.
Nie dostałem.
Pytaj Phasmo.
Phasmo.
<laughs> Phasmo.
I guess. O, stepnął sól, panowie, Jezus Maria.
O, o.
Nie ma U V.
Dobra, wykreślam to w cholerę póki co. Taka pierwsza gra typical na wyzwaniu. Wszystko wykreślam, dowody to co będą, to zostawię i... Po co to w sumie chcę nagrywać, nie wiem.
Dobra, wyjdźmy, niech sprawdzi Spirit Boxa.
Dobra, dobra. Już, tato, spokojnie. Idę do spawna. Po jakieś itemki. No dobra. Tu, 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 tu. Telefon, proszę się nie odzywać, dzięki. Dobra. Perepeł. Dobra, wezmę sobie smaczyk, smaczka.
No, Spirit Box milczy. Na razie.
Cicho ciemny.
Milczy Spirit Box.
Cicho ciemny, cicho ciemny.
No.
Shade to może być.
No, w sumie, nie?
Teoretycznie tak.
No, może, może.
sześć stopni.
No, ten aparat wypieprzam w sumie, pieprzę ten aparat, nie będę się pierdzielił z nim. Tak szczerze.
Dobra, to wyjdźmy.
Ja jestem poza domem, no kurde.
No, fajnie.
Ja jestem... Ono, o, o. Hater. Hater, hater, kogo my tu mamy? Dobra.
Mm, mm, mm.
To ja sobie patrzę z tego, ale chyba wizji nie mam niestety na ten... Na tą książkę. Oh my. Zgromadzenie ludowe. W sumie wiecie co, ja to pieprzę. Naczekałem się. Teraz tego wleci.
Do Hunta?
Pozytywka zaraz właśnie chyba wleci i tyle po prostu może.
Tak, muszę wyjść.
Poczekaj, ja dam, dam dalej troszkę też tego, może tego.
Pisma nie ma.
Może tak niechętnie coś chyba kolega.
Szafy większość wolnych, z tego co widzę.
Dobra, dam jednego tutaj książkę, może jedną po tej stronie albo coś. No taki nie jest gaga-, gagatek z niego nic trochę. A tepsy?
No orbów też nie widać.
No właśnie nie było zbytnio. cztery stopnie.
Mm.
Bro.
Kurde, co tak?
Prawdopodobnie Shade.
Szadę, może Szadę Szadowski, no.
No. Mm. Możliwe.
Uda Łudowska może być. Bardzo możliwe.
No bo, no bo tej to nie jest, no szanujmy się.
No, co nie?
<laughs>
Nie, na wykreślony ten U V mam w sumie i ten to nawet high.
No ja też mam. Ja też mam wykreślone.
No. Hmm.
Mroźny pewnie, pewnie będą.
Właściwie cztery stopnie, no na razie póki co, ale to...
Pewnie spadnie.
No to... Trzeba chyba oczekiwać, no.
Dobra, tego Spirit Boxa sprawdzić jeszcze raz? No nie wiem.
No właśnie, może jo, nie? To ja wyjdę, weź sobie zerknij, panie drogi. Może coś, nie wiem, kurczę.
Dobra.
No ten wypada.
Ale mi...
Oni to, kurczę, by chyba bardziej by trochę eventował, trochę by tutaj bieda. No to jest dosłownie tak, no, cicho zbyt jest raczej. Mi się wydaje, że to rzeczywiście będzie.
No za, za cicho jest, on niczym nie rzuca.
No, no nic się nie dzieje w tej grze.
Totalnie nie robi.
A trochę ma do rzucania.
No właśnie, nie? No można zaraz pozytywę zobaczyć, może jakiś movement speed będzie miał, czy coś tam, nie?
Kleje, nie kleje.
Zerknąć sobie, zaraz można pierdzielnąć, to i się skitrać najwyżej. W sumie.
No, sp-, no Spirit Boxa to to nie ma, pan, panowie.
Dobra.
Przecież on cały garaż.
Zaraz pozytywę, to odpalać to w pizdu?
No ja jestem już w garażu, szafka jest w garażu wolna, jakby ktoś chciał.
Ja sobie to w szafie, dobra, uwaga, odpalam.
Odpalać w sumie.
Iś. Przychodzi tu śmieć. Okej, tu ta, tu ta. No chodź. Iś. Uwaga na nas. Nie, normalny movement speed ma. No to, to raczej chyba shade mi się wydaje, no.
Ej.
No.
Nie, nie upiór, nie Twinsy, nie Moroi,
Tak.
No.
nie Raichu, nie to, nie to.
Shade. To to, to Shade.
Zaraz na mnie, dobra, kopia cię. No, jak nie wie, jak nie będzie shade, to ja nie uwierzę w to.
To, to, to na nie.
No, już od razu zaznaczam i spierdzielamy stąd po tym huncie. To jest dla, dla testu po prostu, bo naprawdę to jest niesamowite w sensie.
No, ja też zakładam, u-, daję łudę.
No, kochajcie, jak szybko, kurczę. Dobra, chodźmy zobaczyć, bo to nie no.
No bo on zabił mnie.
A, <laughs> okej.
<laughs>
Pochancie.
Dałem się.
No, no, no w sumie jo, dla drużyny, jo. No dobra. Niech tak będzie. Nie no, przecież to jak nie będzie shade, to...
A to, a to będzie Mara.
No, Mara? No. A ja
Nie, nie wierzę w
Ja to będą bliźnięta.
nie wierzę w takie cuda. Chociaż ta gra potrafi zaskoczyć.
Chociaż to Phasmo i to może być demon.
No właśnie, właśnie. To jest, o kurde, ty Imagine. Imagine Dragons i uda, nie no, proszę państwa, tutaj bez przesady, tutaj to profeska gaming.
Profesjonaliści.
No właśnie, w swoim fachu. Dobra, let's go next. Bierz ta, co chce ta. No dobrze.
No to ja wezmę to samo. Czyli to, to i to. O, za wschód słońca.
Dobra. Wezmę Spirit Boxa, to sól, dobra.
Elegancko. Nie, ktoś, ktoś mi ufałkę zabrał. What?
Nie ja.
Ja mam ufałkę.
Not me.
Czekaj. O dobra, mogę podnieść, dobra. Dobra, dobra, chodź, idziemy.
Czy on coś rzucił, czy mi się wydawało?
Wiesz, biorę kamerę.
Że I'm tripping. I'm tripping. No dobra. Dobra, dobra. O, orby są w tym pokoju, panowie, tutaj dziecięcym jak coś. Może spytam Spirit Boxa. Are you here?
O, dobra.
Are you close? How old are you? Are you friendly? Chyba nie jest dziadkiem.
Nagrałeś orby?
E, tak, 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 nagrane są, jo. Dlatego od razu ten, no.
O.
U V.
I to
Widmowe kule.
Mm.
Dobra. Ło, rzucił pismem.
Ło.
Czy my to bierzemy pod uwagę, że to jest zamknięcie, czyli wykreślamy? Bo to jest taki poziom w sumie?
Tak.
Okej, no to wypierdzielaj.
Mm, to pismo ducha nie ma.
Jo.
Pyk.
O, docy!
O.
Well.
Dotsy, U V chyba nie ma.
No to zostaje nam Yurei, Yokai i Raiju. No takie ciekawe w sumie osobistości. O, se nagrałem Dotsa nawet. Bach, bach. Bach, bach, rozumiesz to. Dobra. No to i taki to sympatyczny duszek od razu, kurde, jakieś tutaj działania, bardzo fajnie, a nie szejdzik. Czyli tak, albo freezingi, albo E M F pięć, albo Spirit, jo?
Spirit Box.
Wszystkie dowody mogą być.
No, niby tak. No ja wykreśliłem tego U V i pisy w sumie, skoro zamknął, nie? Jak liczymy na to, że jest trzy rzeczywiście, bo naród tak mówił, że tutaj grał, to...
Bo sprawdzałem.
No ty kurde. Cheater. Cheater.
<laughs>
Cheater sprawdził opcję w grze. Jak tak można? Ja nie wiem.
Ja to sprawdziłem.
<laughs>
Dali tak.
No to możemy przykutasić na ten najwyżej ostatni, ale na Spiryta chyba nie ma, chyba że ktoś inny będzie chciał sprawdzić sobie, ale jakby Spiryta nie było, to po prostu... O, ej,
O.
O, dzięki.
kurde, nie mam się... O, well.
Dzięki, dzięki.
Kto to suicide takie rzeczy zrobił? Naród, co?
<laughs>
Ja cię sunę. Proszę państwa, co to tutaj za dzikie, dzikie densy? Ja cię sunę.
Oj, nie wiem.
Mogę nagrać ciało twoje, chociaż tyle.
Może
Ja i F... A, myślałem, że piątka przez chwilę to. Well. Biedny, jak w filmie.
A jakie kroki?
Co?
Słyszeliście go w ogóle?
No nie, no przecież on prosto w tymku się zrespił.
Nie, nic nie słyszałem.
To było insta dyntka tutaj. Także tak trochę, no...
Niestety.
Nas nie było na przeżycie.
No, dosłownie. Chłop po prostu chciał zabić tutaj innego kolorowego człowieka, kurczę. Nieładnie.
<laughs>
Przypadek?
Nieładnie, nieładnie, no. Jak w filmach pierwszy czarny ginie.
Przypadek?
A, a przypadek, że jego zabił?
Robię fotę sobie, chociaż. No. O.
O!
Ole.
O!
Poruszacz. O co, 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 czym ty tu rzucasz?
No fałki to tu nie ma.
O, co to jest? Czapka, kurwa?
No, czapeczka z szafki.
Czapeczka.
Gdzie ten E M F?
No, gdzieś tam przewije, nie? Chyba w ciele Tymka bardzo możliwe, wiesz?
No.
Bardzo, bardzo chyba tak.
dziewięć stopni tu jest.
Odsuń się.
Tu jest dziewięć stopni.
No hunt nam dużo da, nie, bo tu jest dużo itemów, więc jak shuntuję, to Rajczu będzie hop siup, nie? W sumie, tylko nie mamy czym sobie zbić teraz, więc trochę będzie kutasuwa robiona po ciemku, no.
No dokładnie.
Dobra, no co no.
On zaraz powinien huntować.
Are you sure?
Tak, bo on może huntować od sześćdziesięciu pięciu, jak są elektryczne przedmioty.
No.
No, zobaczymy, no.
A my tak cały czas w
No tak.
Ło, ale item tutaj lewituje, ja cię zsunę.
ciemności. Ja użyłem pozytywki, więc
No ja nie, troszkę zleciało tam.
zaraz kolejna śmierć.
And another one. And another one. Co ponagrywam?
A jak to zdjęcie nie zleciało?
Co?
To zdjęcie na oknie, nie wiem, jak ono się trzyma, na czym?
<laughs>
<laughs>
Gdzie ty? No w sumie tak mocą nie wiem, ona jest w teksturze chyba wbita troszkę, tak z tego co widzę, także... O, znowu poruszacz drzwiami. O, co nagrałem dowód, chociaż kolejny, no chociaż pieniążków. Drzwi się ruszyły, niesamowite.
Fajne zdjęcie. Zwłoki, a tam są docy. A zwłoków nie ma.
Jo? A to u mnie elegancko leży sobie Tymek, kurczę, tak fajnie.
A to u mnie nie ma nic.
U mnie też nie ma nic.
Ja, bo to jest, to jest głupie, że to jest ciągle zbagowane właśnie, że to je, zdjęcia tak nie pokazuje teammateom tak jak zrobiłeś ty. To jest takie bullshit według mnie. A nie wiem, tak ciężko takie coś, nie?
No bo jakby my jako postać siebie nie widzimy.
No i jak? No właśnie...
Jak będziesz miał ten, y, coś na głowę, ten kamerę czy cokolwiek, to zobaczysz cień tylko tej kamery, a po prostu tu nie ma nic.
No jo. Mm. No jo, niby nie. To i tak kinda bullshit w sumie.
Czemu jest tak to zrobione, to nie wiem.
No właśnie też nie wiem. Też nie wiem właśnie. No dawaj tego Hanci Sławska, gościu. Kurczę, ile można czekać.
Nie przedłużaj. Nie przedłużaj, wariat.
Nie przedłużaj, gościu. Fake przedłużanie materiału.
Jak będzie update z tymi, tym zmienianiem strojów, to może to nas zrobi.
Właśnie, no kurczę, oby. Może ja w sumie, nie? Będą inne ciuchy, to może na zdjęciach coś tam ten, no może ja, oby tak było. O, Hancik.
Hunt.
Co?
Nie Rajczu.
Normalny.
Nie, to nie jest Rajczu, to kto nam zostaje z tych kolegów?
Yurei Yokai.
Jo.
Jurej, nie Jokaj.
Może być okej, no właśnie w sumie tak.
W ogóle nie reaguje na to.
No. Zbytnio tak. Też mogę pokać.
O ty! Zabił mnie.
Złapał się? U.
Smacz mi nie zadziałał.
No nie, to...
<laughs>
Yurei to jest.
A nie Yokai?
Yurei jednak?
No a Spirit Box był?
No w sumie, a no właśnie, to rzeczywiście, przecież nie było spiryta.
I ja nie sprawdzałem Spirit Boxa akurat, to nie wiem.
Ja nie patrzyłem, mogę jeszcze raz, ale are you here? Are you close?
Jak to nie Spirit Box, to Yurei.
Are you here? Może tutaj jeszcze are you close?
A, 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 ty, a ty tam naród używałeś smacza w garażu?
Nie.
Bo on za mną poszedł, a ciebie olał chyba. To nie wiem.
No bo ja go lupowałem za autem i
On...
Nie wiem, gdzie termometr
A, no
to nie jest.
to jest.
tak.
Chciałem jeszcze temperaturę sprawdzić, ale nie widzę za cholerę. Are you here?
On poleciał za mną.
E, E M F pięć? Nie, nie może być.
Are you close?
Czemu jest aktywność pięć?
How old are you? Are you friendly? No nie, no chyba, co no. Jurejka może, no, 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 no z tego raczej wynika.
Yurei?
No Spirit nie chce, jak nie, to ta gra jest U P O i no nie wiem, nie chcę dać odpowiedzi, no.
Hmm. No to... No to damy Yureia, no.
Alright. No i ono, zobaczymy, bo to jedyna
Damy, damy Yureia.
Ja i tak Yokaja daję.
opcja. O nie, nie rób tego, many, przecież nie ma Spirit Boxa. Don't do this.
Dogram sobie później.
Zaufaj mi, zaufaj mi, zaznacz Yurei. Jak tak, to nie wiem, robię salto.
<laughs>
I, Yokai.
Yokai, no dobra. Wiara w Yokaja ci się nie opłaci, mój drogi. Patrz to, Yurei. No i widzisz, mówiłem, nie
No.
No i
zaufał, nie zaufał Upad upadłemu youtuberowi.
Trudno.
<laughs> Dobra, no i co? Jeszcze jedna. Wtedy lecimy. Widzisz, widzisz, jednak, jednak tutaj Boży trzeci dowód dał radę. Dobra, ja to mogę Spirit Boxa znowu najwyżej czapnąć. Sól. No i dobra, i co? Taki, taki co? No taki wyzwanko, takie klachiko, bym powiedział. Nothing special about it. Zobaczę dziecięcy pokój, czy nie ten. Any orb? Nie ma orb. Any orbixone? No w garażu tutaj nic nie widzę.
Nigdzie nie widać orbów.
Bo no, bez...
tutaj panowie, tutaj panowie jest.
Chyba bez or-
Co ten pokój tutaj, no?
Tutaj chyba jest. No tu jest dziesięć stopni. Było przez chwilę.
To może, może, jo.
Albo, albo i nie. Nie no, tu jest dziesięć stopni.
Co do piwni jeszcze zejdę sobie tylko.
Tu jest dziesięć stopni.
A normalnie gdzie jest? Ile jest?
Po piętnaście.
To może, no jo.
No to jest tutaj.
Bardzo prawdopodobne.
No to orbów i tak nie ma.
No to orbu wykreślę od razu instantly.
O, yy, sól wszedł.
Nie.
I nie ma.
Nie ma U V.
Drzwi dotknął.
No to wykreślamy to w cholerę.
Ale nie ma U V.
V. Okej.
Spirit Boxa z wami zapytam. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? No, chyba samemu nie, a może samemu bardziej będzie chciał, zobaczymy potem sobie.
Albo jak chcesz, to pytaj, ja spierdzielam po itemy. O.
Okej.
Jo, każdy poza domem jest tak, że możesz śmiało pytać, panie drogi. O jego, nie wiem, prywatne, kurde, zachcianki albo coś. Dobra, biorę sobie smaczyka taktycznego w razie co.
Oni chyba nie lubi.
Chyba nie lubi? Kurde, bęben, no to cóż.
<laughs>
No to to, uuu, da, oni zostaje, jak wszystko mamy wykreślone.
O, bot.
O, docy.
Oni.
No.
Oni wtedy zostają <laughs> tylko... Ej, weźmy ucieknijmy w sumie z takim infem, zobaczmy, czy to będzie rzeczywiście oni.
Dobra, dobra.
W sumie tak z ciekawości, w sumie, czy rzeczywiście wszystko po prostu tak po kolei sobie wykreślając rzeczywiście, bo nie było, czy to będzie naprawdę oni, nie?
Mm.
Jestem ciekawy, w sensie, no bo tak, tak wynika z tego. Ale taka ekipa, ty przykuc taki kurczę ziomek na środku.
<laughs>
<laughs> Holy moly. Imagine. I co? Jak nie, patrz, sto procent jestem pewny, że to oni. No kurwa, ja pieprzę, to, to jest
Jest oni.
Tyle.
takie predictable ten event, że ja pieprzę się ten, ten, no well, I mean, <laughs> easy no, powiem szczerze, easy. Tymek jako tutaj, kurczę, już przynęta jedna, trochę.
Dwie minuty?
No, elegancko. dwadzieścia prawie materiałów, w sumie nie, no fajnie było.
Szybciej nam to zajęło niż na speedrunie.
No, dosłownie, szybko wszystko wykreślone, bach, bach, kurczę, elegancko. No co, no fajnie, fajnie się, kurczę, tutaj.
No tak to można grać, no.
No tak, to można dać, u, a nie jakiś uda, kurczę, który nie daje w ogóle dowodów. No szanujmy się, panowie. No dobra, to co, ja dziękuję za oglądanie, moi drodzy youtuberowi tutaj. Yy, możecie lajka zostawić. Dzisiaj będzie strumyk z Demonologist, pewnie taki szybki w miarę, może o siedemnastej.
O!
No, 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 średnio, dlatego z chłopakami będę sobie grał dzisiaj. Yy, także jak ktoś chce, zapraszam serdecznie, moi mili. I ja się żegnam, także trzymajcie się, moi mili, do następnego.